W dzisiejszym materiale Pathen robi z siebie idiotę. Prowadzący rozwala swoje stanowisko oraz postanawia ubrać choinkę. Takie emocje tylko na tym kanale.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Witajcie, jam jest mędrzec A... Nie, czekaj chwilę. Witajcie, jam jest mędrzec aRGB i chciałbym wam dzisiaj pokazać lampki aRGB i ogólnie będzie fajnie. Dobra, w dupie z tym. To, co tutaj widzicie, to są lampki aRGB, które idealnie by się nadawały jako lampki choinkowe, ale z racji tego, że ja jestem tak zajebisty, jak chodzi o terminy, mamy już początek stycznia, więc choinki już zaczynają się Nie, to źle brzmi. Choinki zaczynamy już powoli rozbierać. To też źle brzmi. Powoli choinki będziemy pakować do jakiegoś kartonu i wywalać na poddasze, a ja robię film o lampkach choinkowych, czyli idealny okres, prawda? Oczywiście te lampki są w pełni aRGB, więc każda dioda może świecić na zupełnie inny kolor, co daje naprawdę duże możliwości. No i zauważcie, że każda dioda występuje co kilka centymetrów od siebie, no i ogólnie wygląda to zarąbiście. No dobra, ten wstęp zrobił się troszkę przydługi. Przejdźmy teraz do tego, jak to wszystko działa. Obiecuję, że jak będzie 10 tysięcy subów albo w końcu się dorobię na tym YouTubie, to kupię sobie w końcu jakiś blat, żeby mieć gdzie nagrywać, bo tak to widzicie, <laughs> znowu muszę wszystko wywalać. Cholera. Żeby nie było, że ja tu nie sprzątam. Tak biedni youtuberzy ogarniają sobie stanowisko do nagrywania. Mamy tutaj nasze lampki. Pamiętajcie, że zasilanie to 5 V, czy tam voltów, żeby już znowu nie było. Łączna długość to około 4 metry, gdzie co około 8 cm. Mamy każdą z diod. To jest naprawdę duża dioda. Mamy tutaj wystającą bardzo dużą kopułkę i wszystko jest obudowane w plastiku, który od środka jest zalany, dzięki czemu jest to wodoszczelne. Z jednej strony mamy wtyczkę trzypinową, żeby podłączyć je pod kontroler, a z drugiej strony mamy drugą wtyczkę trzypinową, żeby podłączyć na przykład kolejny taki pasek. Tutaj mamy dwa kabelki. Służą one do dodatkowego zasilania. Czerwony to plus 5 V, biały to GND. Łącznie mamy tutaj 50 diod, co daje pobór około 14-15 W. Jeżeli nie używamy koloru białego, który ciągnie najwięcej prądu, to myślę, że około 6-7 W pociągną. A co to nam daje? Bardzo ważną rzecz. Jeżeli ja sobie odepnę ten tutaj kontroler SP611E, który ma sterowanie nie dość, że z aplikacji na telefon, to jeszcze z poziomu pilota, więc SP611E, o Jezu. Więc SP611E będzie dzisiejszym bohaterem kontrolerowym. To jeżeli chcielibyście podłączyć tylko jeden taki pasek, to wcale nie musicie używać takiego zasilacza, który wiadomo, no swoje miejsce zajmuje. Możecie użyć czegoś takiego. Jest to adapter z końcówką 5,5 razy 2,1 mm.
5 V, 3 ampery, czyli 15 W. Idealnie, żeby zasilić nasze LEDy. I dzięki temu, widzicie, nic nie trzeba tak wcześniej łączyć, tylko jest to gotowy zestaw plug and play. Więc w tym momencie podłączamy nasz zasilacz do kontrolera, naszą wtyczkę do kontrolera, to do gniazdka i wszystko działa. Już podłączam do gniazdka, żeby Wam pokazać. Uwaga, uwaga. Podłączone. Świeci. Jeżeli chcielibyście podłączyć większą ilość tych LEDów, na przykład dwa takie paski, to raczej polecam takie zasilacze impulsowe. Ten na przykład to 5 V 50 W. Dostępny w linku w opisie. Zaczynamy od aplikacji i teraz uwaga. Jeżeli zaczynamy się bawić takimi LEDami, pierw co wchodzimy to w ustawienia oraz Color Calibration, żeby skalibrować nasze LEDy. Żeby po prostu jak klikamy czerwony, to zaświecał się czerwony, tak? Klikamy red, green i mamy skalibrowane. Sprawdźmy to. Czerwony, zielony, niebieski. Działa perfekcyjnie. Mamy tutaj trzy zakładki. Pierwsza to kolory stałe, druga to tryby, których jest 142, oczywiście tryby dynamiczne oraz trzecia zakładka, czyli tryby muzyczne, ponieważ tak, ten kontroler posiada tryby muzyczne. Co ciekawe, mamy tutaj trzy opcje. Albo sterowanie z poziomu mikrofonu w kontrolerze, albo poprzez włączoną muzykę, którą włączymy na telefonie, albo sterowanie poprzez mikrofon wbudowany w nasz smartfon. Więc to kolejna ciekawostka i naprawdę zarąbista sprawa. Plusów mamy możliwość ustawienia sensitivity naszych LEDów oraz długości efektu naszego trybu muzycznego, co jak zawsze jest na plus. Wracając do trybów dynamicznych, ponieważ jest ich naprawdę pełno i wyglądają naprawdę bardzo dobrze, szczególnie jakbyśmy sobie takie teraz LEDy założyli na przykład na choinkę, albo tak jak mówiłem wcześniej na karnisz, to zrobią zarąbistą robotę, polecam serdecznie. Tu jest moja piękna choinka aRGB i teraz może dam jakiś tryb, o, widzicie, żeby coś świeciło? No coś tam mryga, coś tam, coś tam mryga, ale szału nie ma. Więc my teraz wjeżdżamy z naszymi lampkami aRGB. Zaraz mi znowu walną demonetyzację za robienie z siebie głupka na filmach. Sam w sumie jestem ciekaw efektu końcowego, ponieważ montuję to teraz wraz z wami, więc w sumie nie wiem, jak to będzie wyglądać. Miejmy nadzieję, że dobrze. Zamontujmy to jakoś tak profesjonalnie, bo jestem profesjonalnym ubieraczem choinek, robię to zawodowo. Pięknie jest. Teraz bierzemy nasz adapter 15-watowy, podłączamy kontroler. Teraz znajdujemy początek naszej taśmy. Aha, no to żem zrobił. Pff. Świetnie, Paweł, dobrze, dobrze. Początek u samej góry, świetnie. Pamiętajcie, zróbcie sobie tak, żeby początek wypadał Wam na dole, nie u góry. Ale no, powiedziało się A, to trzeba teraz zanurkować, żeby podłączyć się pod gniazdko. Od czego to jest?
Nie wiem, ale już nie świeci. Działa? Ty, działa! Niebieski, czerwony, biały, tryby statyczne. Ej, bardzo ładnie to wygląda, muszę przyznać. No i oczywiście jeszcze tryb tęczy, bo to wiadomo, że to najpiękniejszy tryb, który... A, dajcie spokój. Wiadomo, że jak się kupuje LED adresowalne, to dla trybu tęczy, bo wygląda najlepiej. No i faktycznie robi robotę. Pomysł był spoko, ale pokażę Wam jeszcze tryby muzyczne, które też wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Więc w takim razie znowu przekładamy cały sprzęt tam, gdzie był. No dobra, sprawdźmy teraz tryby muzyczne.
When I'm with you, I know I'm safe inside your arms. I'll make sure that you won't ever feel lonely no more. Whatever past we had, the future we.
Muszę Wam powiedzieć, że tryby muzyczne również wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Jeszcze pochwalę na szybkości ten kontroler, że naprawdę bardzo dobrze łapie dźwięk z wbudowanego mikrofonu, bo stoję dość daleko od niego, a pomimo tego, że nie mówię jakoś specjalnie głośno, to wszystko wyłapuje idealnie. Dobra, Pathen, żeś się podjarał tymi LEDami, weź... Coś spadło. Aby nie zrobić więcej zniszczeń, zapraszam Was do podsumowania. A Wy jak oceniacie te lampki aRGB? Warto je kupić, czy jednak są one bez sensu, nikomu niepotrzebne? Według mnie jest to naprawdę świetne rozwiązanie, jeżeli ktoś na przykład chciałby tego użyć jako podświetlenie na przykład karnisza. Wiecie, co to jest karnisz, tam się firanki na tym wiesza. I wtedy można sobie takie półkola zrobić z tych lampek i to będzie wyglądać dosłownie perfekto. Jeżeli chcecie zrobić taki pokój aRGB, zajebisty pomysł. No i zawsze w przyszłym roku będzie można takie lampki pierdyknąć sobie na choineczkę. No i nie trzeba będzie kupować zwykłych lampek, tak jak ja mam tutaj na swojej choince, które świecą jak... A te zrobią robotę naprawdę i nie kosztują jak Twinkly 600, tylko troszeczkę mniej. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tych lampek, to oczywiście sekcja komentarzy jest cała dla Was, więc serdecznie zapraszam. W opisie macie link, gdzie można takie lampki kupić oraz zasilacze, kabelki, kontrolery i wszystko, co byście chcieli, więc naprawdę serdecznie zapraszam. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!